Cześć, witam Was moi drodzy po takiej długiej, długiej przerwie. Dzisiaj następny wypad nad wodę. Dawno już mnie nie było, chyba z trzy tygodnie nie byłem nad wodą, na rybkach. Dzisiaj wziąłem z sobą jedną wędkę, tam jeden do pięciu grama na ultralighta, jakieś gumki i taki rekonesans tu nad wodą. No i już udało się jakieś szczupaki wytargać z tej wody, nieduże, ale zabawa była przednia, no tak na miękkiej wędce to naprawdę broiły. Pogoda wcześniej była taka nie bardzo, bo padał deszcz, teraz już się fajnie zrobiło, więc do wieczora będę walczył z tymi rybami. No a jak to wyjdzie, to zobaczymy. Myślę, że jeszcze się uda coś złowić. No oczywiście to wszystko zobaczycie w moim materiale z nadwody. No i zachęcam Was do oglądania. Pierwsza rybka. Szczupaczka się udało. Pierwsze dwa, trzy rzuty, zobaczcie jak pięknie. Na delikatnie. Najlepiej, bo mam hak bezzadziorowy. I takiego szczupaczka. Oj, to będzie trzeba chyba haczyk zmienić na inny. Taki delikatny zestaw, już myślałem, że mi zejdzie. Ale pięknie uderzył. Powiem Wam szczerze, że dziś się zastanawiałem nad <laughs> łowieniem, ale proszę, i okoń. <laughs> Druga rybka dzisiejszego dnia. Coś się tu dzieje.
Ale powierzchniowe te brania, obydwa. Spod trawki wyskoczył ten szczupaczek. Zastanawiałem się dzisiaj, czy wziąć kasta, ale może kasta sobie wezmę następnym razem. Jak najbardziej grubo. Dzisiaj raczej popróbuję finezyjnie. Poszukam sobie tej rybki. Dawno mnie <laughs> na rybkach nie było i proszę. Dwa pierwsze, cztery rzuty czy pięć. No już jakaś zabawa była przed chwilą, coś się działo. Zaraz pozmieniam trochę to fluokarbon, zmienię na może ciut grubszy. O, gumka już mi rozjechało. Dam może jakąś... Nawet nie zdążyłem przygotować, powiem wam szczerze, nie zdążyłem nawet przygotować podbieraka. Zaraz będzie trzeba na chwilkę wyjść na brzeg, to wszystko przygotować, ładnie się, bo tak z marszu wskoczyłem w tą wodę, a się nie spodziewałem, że zaraz będę miał branie. A tu proszę, no. <laughs> Pierwsza część dnia padało jak nic, lało jak nic, no mówię, jadę, niemożliwe, no coś się będzie działo, no musi się coś dziać w taką pogodę z drapieżnikiem, pochmurno. Falę mam dzisiaj na siebie, trochę wysoka, ale kto wie. A już więcej nie będę chwalił tego dnia, bo to jeszcze dopiero zacząłem, no nigdy nie wiadomo, co będzie dalej. Ale coś się zaczyna. Znaczy, że przynęta trafiona. No to teraz sobie pozmieniam. Dam sobie grubszy fluokarbon. Nie będę ryzykował, bo szczupaczek uderzył. Się trafił jakiś fajniejszy. Nie powinno to im chyba robić różnicy. Ciach. Dokładnie to trzeba związać. Zaraz będę działał dalej. Walczył. Mm, dobra. To już mamy. Teraz tu nie wiem, czy nie dać większy hak. No bezzadziorowe mam tylko niestety. Ja dam większy. Ósemeczkę.
Poszukam po prostu pierw na leciutko tych rybek. Jak coś się odpali większego, to dopiero się może nastawię na te inne rybki. Wtedy z większą wędką można z ciężej, na ciężej spróbować połowić. A na razie nie będę kombinował. Jadę to, co się sprawdza. Następny. W te zielska tu nie wlazł, tego szybko scholujemy. A! <laughs> Chodźcie. <laughs> Niezła zabawa. Następnego szczupaczka go wypnę. <laughs> Hapłem. Aj. Na bezzadziorowym haczyku znowu. Ale połknął. Będzie trzeba po prostu wyciągnąć. O. Może to kabany nie są. Ale fala dzisiaj. O, jak ładnie wyszło. I taki.
A, poszedł. Oj, trochę ta fala daje w kość, ale branko. Nieduże te szczupaczki, ale zabawa jest. Ruchliwe, fajne, żwawe. Następny, ale nieduży. <laughs> Aj, ale kurde, co mu się stało w tą... Mam nadzieję, że się go fajnie wypnie. A, ładnie prze-, przebił się. Ale bezzadziorowy haczyk. Szybkie wypięcie. I teraz taki pistolecik. O, chodź tu. Cię wypuszczam. Taki proszę, pistolecik. A zobaczcie, co mu się tu stało. Nie wiem z czego, ale mam nadzieję, że się wyleczy z tego. No to już trzeci szczupaczek, nieduże, ale nie jeden taki większy trochę był. Ale coś się dzieje. Wow, jak pięknie okonie wyszły. Patrzcie, nawet takiego malucha miałem. <laughs> Kurczę, nie mam pytań, no. Nawet taki maluszek był. Powiem wam, teraz miałem sytuację, fajne branie, trzy pras, patrzcie. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Ucięte. Ucięte, przejechał. zero trzydzieści fluorokarbon. Poszedł. No nic, wiążę dalej. No ale co ja zrobię, jak biorą na takie delikatne przynęty? Wychodzą bardzo delikatnie do tych przynęt. Nic, no będę próbował dalej.
No i udało się szczupaczka złowić, niedużego znowu, sami zobaczcie. O, taki szczupaczek nieduży, ale jest. O. I taki szczupaczek udało się złowić teraz, nieduży. Następny z takich, ale walą. Super. Wypuszczamy. Coś wzięła. Koń. <laughs> I taki niemały szczupaczek się udało złowić. Nieduży pistolecik. Chudy i długi, ale jest. Dobra, wypuszczamy go. I na to był strzał nieduży. Próbujemy dalej. Tylko trochę ryzykuję, bo mam fluokarbon. Dzisiejszy dzień powoli zbliża się ku końcowi. Teraz się fajnie w miarę uspokoiła ta fala, chociaż daje, daje w kość nieźle. No i dzisiaj trochę tych rybek udało się złowić. Sam jestem w szoku, że w ogóle się udało coś złowić. Tak się ustawiłem na starcie, mówię, nie będę na razie brał nic na ciężko, wezmę jakąś wędkę delikatną. Wziąłem sobie tą wędkę tutaj, którą mam z tym mniejszym kołowrotkiem, to zawsze jeżdżę na ultralighta, to jest jeden do pięciu gram. Na tą wędeczkę dzisiaj cały dzień sobie śmigałem. O dziwo, nawet na takiej fali się dało potem wiatr rzucać. No i brały stoni mi te szczupaki. I jakieś mega lodony, ale zabawa była przednia. Było tych brań naprawdę sporo. Nawet nie zakładałem sobie stalówki jakiejś takiej cieniutkiej, tylko na fluokarbon. Pierw miałem dwudziestkę, potem go zmieniłem na zero dwadzieścia osiem i tak parę, parę obcinek miałem, ale coś się złowiło. Naprawdę zabawa była przednia. Te parę godzin tak popołudniowych to brały w masakra. A teraz już uspokaja się wszystko. Jakieś tam parę klupnięć miałem. Jakiś chyba ostatni kontakt to był okonek. No jeszcze trochę porzucam, no i będę się zbierał do domu. No oczywiście z Wami się żegnam i do następnego zobaczenia nad wodą. Cześć.